Witam Państwa bardzo serdecznie, a przede wszystkim witam wszystkie wodniki. Wodniki słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania czytania Tarota dla Waszego znaku, czyli dla wodnika, na czerwiec 2021 roku. Na wstępie dziękuję również za wszystkie lajki, subskrypcje, za każdy komentarz. Wiem, że piszecie do mnie z serca, za co bardzo dziękuję. Zapraszam również do czytań prywatnych. Jeżeli ktoś z Was chciałby skorzystać, proszę piszcie na maila, ewentualnie w komentarzach. Teraz już przechodzimy do czytania. Wodnik, czerwiec 2021. Wasza główna energia w tym miesiącu, trójka kielichów. Wpływy zewnętrzne, czyli co pomaga lub przeszkadza, siódemka buław. To, co najważniejsze w tym miesiącu, szóstka kielichów. Co odchodzi do przeszłości, ósemka buław. Jakie jest wasze myślenie? Dziewiątka monet. Co w najbliższej przyszłości? Koło fortuny. Wasze nastawienie, trójka buław. Wow. Wasze otoczenie, giermek buław. Obawy lub nadzieje, cesarzowa. I z jaką energią kończycie miesiąc? Karta światu. No, powiem Wam, kochani, że dość energetycznie w tym miesiącu. Będę dopowiadała piękną talią Arkanum. Piękne są te karty. Waszą główną energią jest energia trójki kielichów. To jest Merkury w raku, czyli to jest dobre porozumienie z innymi. To jest komunikacja z innymi, empatia, dobra zabawa, świetne samopoczucie. To są świetne relacje. To jest cudowne słowo pisane. Wy możecie mówić do ludzi, ludzie będą chcieli was słuchać, będą chcieli z wami przebywać, z wami rozmawiać. Trójka kielichów i ósemka kielichów.
To może również dotyczyć, jeżeli ktoś z Was wszedł w związek, gdzie jest osobą trzecią, będziecie myśleli o tym, żeby zrezygnować z tej relacji, żeby zrezygnować z czegoś, co Was bardzo mocno dotyka, co Wam nie służy emocjonalnie, co doprowadza Was do złego samopoczucia. Lub może być tak, że dowiecie się, że jest ktoś trzeci w Waszym związku. To może mówić również o tym, że rozmawiajcie również o tym z innymi, tak? To będzie Wam przynosiło ukojenie. Powiem tak. Może również być tak, że jeżeli jesteście w jakiejś współpracy z kimś, również będziecie myśleli o rezygnacji, o odejściu. Okaże się, że to jest coś, co zbyt dużo kosztuje Was emocjonalnie. Tutaj bardzo emocjonalny miesiąc. Pod koniec miesiąca Słońce wchodzi do Raka, ale astrologicznie już przez cały czerwiec Wenus, planeta miłości, jest w Raku, więc tutaj bardzo dużo emocjonalnie będzie się działo. Co pomaga lub przeszkadza w tym miesiącu, macie siódemkę buław i rycerza pentakli, czyli tutaj <clears throat> z jednej strony chęć walki, tak? Walki o siebie, o to, żeby się nie poddać, żeby iść do przodu, żeby... To jest Mars w lwie, czyli ja walczę o siebie, o swój wizerunek, o swoje samopoczucie. Chcę być ważna, ważny. Ale z drugiej strony rycerz monet, czyli taka stagnacja, tak, że ja trochę czekam. Tutaj ta ósemka pucharów również mówi, że ja jeszcze czekam, zastanawiam się, wiem, że trzeba podjąć tą decyzję, ale jeszcze tego nie robię, tak. To, co najważniejsze w tym miesiącu, to jest szóstka kielichów, słońce w Skorpionie, to jest mocny czas emocjonalnie i siódemka monet, więc jakby tutaj przychodzi do Was coś z przeszłości. Może również to mówić o tym, że przychodzą takie karmiczne do Was sytuacje, coś, co musi się zdarzyć, tak? Co jest z przeznaczenia. Może do Was wrócić jakaś osoba z przeszłości, być może tutaj nawiązaliście kontakt z kimś z przeszłości, tak?
Siódemka denarów również mówi o takiej stagnacji, o takim czekaniu, tak? Co będzie dalej? Wierząc, że jakoś to się ułoży, ale mało działania u Was jest tutaj, na razie, tak? Co odchodzi do przeszłości, ósemka buław i dwójka buław. Tutaj dużo się działo w przeszłości, tak? Mieliście nowe pomysły, nowe plany, projekty. Chcieliście ruszyć z czymś do przodu. Mieliście siłę, moc. To wszystko na razie odchodzi do przeszłości, tak? Bo teraz zajmujecie się sobą i swoimi emocjami. Kontaktujecie się ze sobą i jakby może również być tak, no tak jak mówię, trudne emocje do Was przychodzą. W głowie macie dziewiątkę monet, która mówi o tym, że próbujecie sobie to wszystko uporządkować i kartę kapłanki. Może tak być, tak, że o czymś się dowiedzieliście, że jakaś tajemnica wyszła na jaw. Tak jak powiedziałam, może to dotyczyć jakiejś zdrady, no, jakiejś osoby trzeciej w związku, tak? Czy we współpracy, w relacji. W głowie macie, próbujecie sobie to wszystko ułożyć, to jest Wenus w Pannie, uporządkować, skontaktować się ze sobą, zrozumieć też, tak, o co chodzi, dlaczego mnie to spotkało. Duża taka, próbujecie taką harmonię złapać, tak, uspokoić się w tej sytuacji, ale już w pierwszej połowie miesiąca przychodzi do Was koło fortuny, czyli wielka zmiana i dwójka monet, czyli stajecie przed wyborem. Przed wyborem, co dalej. Co dalej? Koło fortuny mówi o tym, że życie jest cyklem, tak? Że raz na wozie, raz pod wozem i tutaj idzie zmiana i trzeba podjąć jakieś decyzje. Zresztą cały miesiąc jesteście w takiej energii podejmowania decyzji, tak? Takiego właściwie przyjmowania do siebie, że ja wiem, że trzeba z czegoś zrezygnować, że coś trzeba zakończyć. Tylko no jeszcze czekacie, ale tutaj wasze nastawienie jest takie, że idziecie do przodu. To jest trójka buław, karta brama, słońce w baranie. Ja idę do przodu, ja walczę o siebie, biorę to, co chcę. Przestaję oglądać się na innych.
Przy tym paź buław, tak? Czyli idę w nową energię. Idę w energię ognia, działam, idę do przodu. Mam siłę w sobie, mam moc. Działam, przestaję, tutaj koniec stagnacji, słuchajcie. Przestajecie czekać. Ruszacie do przodu, podejmujecie decyzje. Wasze otoczenie, giermek buław, być może w waszym otoczeniu, zobaczcie, giermek buław i trójka buław kolejna. Czyli zobaczcie, wy już idziecie do przodu, już patrzycie w przyszłość, tak? Tam już tworzycie swoje życie, tam jest nadzieja, tam jest coś nowego. W was jest wielka siła, wielka nadzieja na zmianę, tak? I po prostu działacie, idziecie do przodu. Obawy lub nadzieje, karta cesarzowej <laughs> i król buław. Macie nadzieję na to, że wszystko będzie dobrze, że wszystko wam się ułoży, że wasza sytuacja, że jesteście wygranymi, tak? Tutaj macie nadzieję, że wasze działania po prostu przyniosą efekt. Król buław to wie, czego chce. On idzie i to osiąga, również cesarzowa, tak? Czyli to jest wasza nadzieja. I miesiąc kończycie z kartą świata, czyli pewien etap się kończy, tak? Zakończenie cyklu. I karta słońca, czyli to wszystko przyniesie wam radość, szczęście, nadzieję, wielką szansę na spełnienie, na zrealizowanie swoich marzeń. Więc tutaj, wiecie, w tym miesiącu, w czerwcu jest wielkie wydarzenie astrologiczne, ponieważ jest znów księżyca z obrączkowym zaćmieniem słońca w bliźniętach, czyli bliźnięta to jest komunikacja, to są informacje, to są wiadomości. Może wyjść na jaw coś, co było okryte tajemnicą, tak? Coś, co będzie dla was trudne. Ogólnie w tym miesiącu w czytaniach wszystkie znaki mają wielkie przemiany. Tutaj no, macie kartę dużych arkan, tak? Koło fortuny, które mówi o zmianie. Cesarzowa, która mówi o stabilizacji, macie nadzieję również, że stworzycie, nie wiem, dom, rodzinę, stabilizację, być może nową firmę, jeżeli jesteście we współpracy i dowiedzieliście się od kogoś, że na przykład ktoś was oszukuje, zrezygnujecie z tego, tak?
Czy pracujecie gdzieś, że jesteście źle traktowani, również z tego zrezygnujecie. Przestaniecie się na to godzić. Wy potrzebujecie spokoju, potrzebujecie harmonii, potrzebujecie bezpieczeństwa, miłości, uwagi. Wasza dusza jest bardzo delikatna, więc te zmiany idą. I jakby tutaj widać, że kończy się coś dla was, tak? Ale jesteście w świetnej energii ognia i w waszym otoczeniu również są ludzie ogniści, którzy temperamentni. Pojawią się nowi ludzie do współpracy, do związku, tak naprawdę do wszystkiego. Giermek buław to jest nowa energia, to jest siła, moc, ja idę w nowe. Tu w wasze otoczenie widać, że coś nowego się pojawia i karta brama, trójka buław, nowe możliwości, nowe szanse, słońce w baranie. To, czego ja chcę, czego ja pragnę, to jest najważniejsze. Ja jestem najważniejszy. Ja stawiam na siebie. Więc słuchajcie, bardzo mocny miesiąc. Tutaj coś z przeszłości do Was przychodzi. Jeszcze wyciągnę dla Was kartę radę. Co jest dla Was najważniejsze, drogie wodniki, w tym miesiącu? Rycerz kielichów, karta wieży i ósemka monet. To, co jest dla Was najważniejsze w tym miesiącu, rycerz kielichów. Rycerz kielichów mówi o tym, że pojawił się na Waszej drodze ktoś, czy jakaś relacja, czy jakaś współpraca, która była spełnieniem Waszych marzeń. Ktoś mówił Wam pięknie, obiecywał cuda, ale no tutaj okazało się, że rycerz kielichów to jest osoba, która pięknie mówi, ładnie mówi, ale bardzo rzadko te deklaracje są zgodne z prawdą. Ktoś mógł Wam obiecać świetną współpracę, świetny związek, ale to wszystko legło w gruzach, tak? I jakby podchodźcie ze sobą do siebie z miłością, zaakceptujcie zmiany i spokojnie, cierpliwie budujcie swoje nowe życie. Wy jesteście w stanie osiągnąć wszystko tak naprawdę, co sobie zaplanujecie. Tylko potrzeba jest odrobina czasu na to.
Król mieczy. Król mieczy to jest osoba mądra, która ma już wielkie kompetencje, ma jakieś zdolności. Jest osobą mądrą, zaradną i potrafi sobie poradzić w każdej sytuacji. Król mieczy również mówi o tym, <clears throat> że w trudnej sytuacji można zwrócić się po pomoc do osoby prawnej. Do kogoś mądrego, tak, kto ma wiedzę. W tym miesiącu zakupiłam jeszcze kartę Wyroczni Mocy Bogiń. Kupiłam ją właściwie dla siebie, do głębszego wglądu w siebie, ale postanowiłam w tym miesiącu dla każdego znaku wyciągnąć jedną kartę i przeczytać Wam, jakie przesłanie ma dla Was bogini na ten miesiąc, na ten czas. Na ten czas przemiany takiej emocjonalnej. Zobaczmy, jaka bogini zostanie dla Was wyciągnięta. Bogini Epona. Bogini Epona. Już Wam czytam. Bogini Epona. Mądre przywództwo. W obecnej sytuacji musisz pokazać światu swoje zdecydowanie i pewność siebie. Widzicie, a tutaj u Was jest niezdecydowanie. Bogini Epona, celtycka, rzymska bogini przywództwa i przewodnictwa, ofiaruje Ci swoją mądrość. Uwierz, że masz w sobie wszystko, żeby za nią podążyć. Możesz zrobić wszystko, na czym skupisz swoją uwagę i z łatwością osiągniesz to, co zamierzasz. Czy jesteś tego świadomy, czy nie, sposób, w jaki radzisz sobie ze swoimi sukcesami, lecz również to, jak przeżywasz swoje porażki i straty, jest wzorem do naśladowania dla innych. Rośnie w tobie mądrość, wierność swoim zasadom, odwaga cywilna i pokora, a przy tym ogromny entuzjazm czynią z ciebie naprawdę wyjątkowego przywódcę. Przekaz wsparcia. W tej chwili nie możesz pochwalić się nadmierną asertywnością i determinacją do podejmowania działań. Jeżeli boisz się, że popełnisz błąd, bądź też martwisz się, że będziesz musiał iść na ustępstwa lub rozczarujesz kogoś, zastanów się, czy nie warto się teraz przegrupować i szczegółowo ocenić sytuację. Epona wie doskonale, że nie opłaca się sprawdzać wszystkich pojawiających się przed nami ścieżek. Nie wszystkie bitwy należy stoczyć i nie wszystkie okazje wyjdą nam na dobre.
Nie przeceniaj własnych sił. Przebyłeś już długą drogę, a dobry przywódca wie, kiedy zrobić przerwę. Powinieneś teraz zatrzymać się i wziąć głęboki oddech, kiedy przyjdzie czas podjąć jakieś działania. Czyli teraz odpocznij, daj sobie czas, to jest najważniejsze dla ciebie w tym miesiącu. Słońce w Skorpionie. Zastanów się nad tym, co się dzieje w twoim życiu. Czemu do ciebie przychodzą różne sytuacje. Kiedy przyjdzie czas podjąć jakieś działania, Epona poprowadzi cię. Zaufaj jej, nie rób niczego pochopnie, kierowany lękiem i brakiem pewności siebie, bądź pychą, ponieważ w ten sposób stracisz grunt pod nogami i skażesz się na porażkę. Głowa do góry. To idealny czas, aby złapać oddech i zobaczyć, co Epona przygotowała dla ciebie. Bogini zapewni ci bezpieczeństwo. Wystarczy tylko chwilę poczekać. I o tym mówi ta ósemka monet. Wystarczy chwilę poczekać, a wszystko się ułoży, wszystko będzie dobrze. Epona, mądre przywództwo. To jest dla Was przesłanie na ten miesiąc. Na dzisiaj dziękuję, drogie wodniki. Pozdrawiam Was cieplutko i życzę Wam, żebyście znaleźli siłę, żeby iść do przodu, realizować swoje marzenia i za swoimi pragnieniami. Wejść w tą energię ognia, iść do przodu i nie oglądać się za siebie, tak jak w tej trójce buław. Ta osoba już jest w przyszłości, już, zobaczcie, widzi to piękne, co jest przed nim. Jeszcze dokładnie nie wiadomo co, ale wie, że to jest wspaniałe i idzie za tym. Dziękuję, pozdrawiam Was cieplutko. Do zobaczenia.